Gra.
Ej, dobra, już po trzeci raz włączam nagrywanie, a to było słaba mapa. I tyle. Przecież nawet nie pipczało... A nie, no dobra, przypominam tylko.
Pipczało, kurwa.
Zagadałeś mnie, stary, o czapkach. Co za koleś. O czapkach. Frosty. CZ. Pewnie jakiś Czeczen, co?
<laughs> Raczej czy jak skampiona pizda.
<laughs> Frosty 312835. Ciekawe, co to może być. Mogłoby być pi, ale jest 3.12.
Może... <clears throat>
Zastanówmy się. 31. Nie może być, to może być pin do jego kompa. Na przykład Mr. Iceman 1986. To może znaczyć coś na przykład. Nie?
Dokładnie.
O, moja ulubiona mapa, ale będzie dobrze.
No ale ten...
Moja ulubiona mapa. Powiem ci, że z tej KH się fajnie strzela na jakiś taki midrange, ale z bliska, kuźwach, jakbym chciał z biodra pocisnąć serię, to nie ma szans. O, i Large Conquest, i wszystko jest zajebiście.
Pierdolę.
I jesteśmy, stary, ja będę czołgiem.
Okej, bądź czołgiem.
Jesteś obok mnie gdzieś? Pokaż się.
Nie. Mamy loading.
A, dobra, bo wiem, bo masz Pegasusa.
Mhm.
Ja tu po prostu jestem gdzieś czołgiem. Aha, bo miałem coś powiedzieć o 200 widzu, który zaraz się okaże, że tu jest z nami. Chciałbyś mu coś powiedzieć?
Nie.
Bo nie zawsze masz do czynienia z 200 widzem mojego kanału.
Ale 200 widzem co?
No, subskrybentem, stary, z 200, no co za koleś.
Filmu? Aha. To nie wiem. Wyrazy współczucia.
<laughs> O kurwa, czołg. Hostile LAV. Weak.
O, jedzie coś.
Kurwa, znów czołg.
Ktoś tu bije, tak?
A, weź mnie zabili.
A.
No i to co byś powiedział 200.
Winda.
subskrybentowi? Że współczujesz mu, tak?
Nie, że super decyzja i najlepsza subskrypcja jego w życiu.
Właśnie. A miałem to uczcić herbatą, a sobie nawet nie zaparzyłem. Kuźwa, znów mnie zabił ten sam czołg, co za lamerska gra.
Ale powinieneś jakieś nagrody. Dla setnego, dla dwusetnego, dla tysiącznego.
Mogę prywatną z nim zrobić coś tam. Tylko nie wiem co.
To i nie rozwalimy tego czołgu, tak? Aha, nie, no okej.
Chodźcie na B spawny. Na B jest zawsze fajna akcja. Co ja bym mógł mu za nagrodę zaoferować?
No nie wiem, dychę.
Wirtualną. Mógłbym coś w Paincie mu namalować, nie? Jakiś taki rysunek bardziej, coś.
Nie, ludzie chcą zaistnieć. Musisz o nim powiedzieć publicznie na forum.
No ale ja nie wiem, kto to będzie.
Bądź...
Przecież on sam nie wie nawet.
No ale chodzi dopiero, że ten kto będzie dopiero dostaje jakiś tam przywilej.
Ale ja już wiem, że jak on będzie oglądał ten film, to już się zapisze jako 200. I ja wychodząc naprzeciw, tak jakby przewidując, co się stanie, chcę już mu pogratulować dobrej decyzji.
Nie, to głupi pomysł. Nie, to ja myślę, żeby nie zrobić tak, że <laughs> że dajesz jakąś zajebistą...
No ale jak, że dopiero jak dostanę...
Że jak będzie...
Ta po plecach mi strzeli, co za ciule.
Powinien zrobić tak, że dajesz jakąś fajną nagrodę, jakiś przywilej 200 osobie i wiesz, i masz 199 subskrybentów.
Daję mu przywilej, że może oglądać mój film.
Nie, czekaj, czekaj.
No.
I masz 199 subskrybentów i kurwa każdy... Nie, 198 i 199...
Kurwa. No.
Kurde, jak to się mówi. Biją mnie skądś.
No prawie dwusetny powiedz.
Nikt nie chce być tym przedostatnim, dlatego nie masz nigdy w życiu już następnego subskrybenta. Rozumiesz?
Aha.
I liczba zatrzymuje się na 198. Na zawsze.
Ale kurwa no. I mnie też zabił stary. A byłem zaraz za tobą. Jak to możliwe, że... Ach, nawet nic nie chcę gadać. To przez tą broń. Ona jest dobra, ale nie na takie wąskie korytarze, nie?
Dokładnie tak.
Nawet nie zdążyłem kurde raz strzelić. Co za bieda.
Dokładnie tak. Jacek Wawa wesz.
A biorę pistolet. Oj.
Tacy zajebiści, że kurwa zginąłeś już.
Kurde, jednego zabiłem nawet. No zginąłem, ale jednego zabiłem, stary. W końcu mam killa. A ty gdzie jesteś? Może byś mnie podniósł, co?
Nie. Bo wolę zabić pięciu.
No i ja bym mu... No nie, myślę, że jakiś, że taki rysunek...
O kurde.
Ej, czy oni nam wszystko przejęli? Co było na mapie? Ja myślę, że jakiś taki właśnie fajny rysunek w Paincie narysuję po tym filmie i go dołączę na sam koniec. Że to będzie taki jakby kartka. O, taka kartka. Nie?
Dobrze, przyjmijmy jakiś punkt.
A.
Może A. O, dobry wybór.
Może A.
Du, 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 du. Ale przygotowujesz się już do świąt jakoś?
Tak, zrobiłem już rachunek sumienia i mam czyste serce.
Myślę, że to jest dobry, dobry temat.
Idę od B, chuje.
Co mówisz?
Idę od B, kutasy. Aha, J A, J B i kurwa J X.
Od D pewnie też. A robisz ten? A robisz makowca?
Johnny, ja nic nie robię.
Ale makowca.
I co, kupę?
Nie. Nie wiesz, co to jest makowiec?
Nie.
Niektórzy myślą, że to takie ciasto.
Kurwa, jest tu koleś jakiś zjebany i mi bije, weź się wróć.
Bije cię koleś. Niemiec? No i w plecy dostałem, stary. Kurwa, i koleś nie żyje. Po chuj ja tu wracałem, co?
No bo mu wyjebałem heada i sobie poradziłem bez ciebie.
To po co mnie wołasz, stary, jakiś ten, jak dziecko. Jak dziecko po prostu. Jak ja mam, stary?
No chodźmy tam już, no chodź, rozjebiemy ich.
No już jestem. Kurwa, ale dostałem.
Już.
No i mnie zabił koleś. Może mnie podniesiesz? Chyba że to nie ty. A, ty to w ogóle stary jesteś 100 metrów ode mnie.
Nie, bo ja się boję. A plecy dostałem. No nie, byłem na B z tobą.
Czemu ja mam 1 na 5 wynik i mnie wszyscy zabijają? A z tej broni to nawet nie potrafię strzelić na tak blisko.
No a tak ją chwaliłeś. Kolega mi polecił.
No bo dobra była do tej pory. Stary, oczywiście jak wlazłeś na serwer, to już się do niczego ta broń nie nadaje.
Mhm.
Kurwa, jeszcze na transporter biegnę, no na pewno wpierdol zbiorę. A, kurwa. Boże. Co ja zrobiłem, że muszę siedzieć teraz za autobusem i strzelać do czołgu z karabinu. No stary, przecież go nie zabiję.
Kurwa, czołg, no zajebiście.
Masz, cyganie. Jedzie, jedzie, jedzie. Schowaj się, stary. Zrobimy go jak tego. O kurde, o kurde.
No, ja go tak zrobię, że ucieknę chyba.
Może ammo rzucić, znaczy medyczną apteczkę tu rzucisz. No co za czołg? A, masz! Niczym Rambo! Kurde, zabili mnie. Aj.
No i co, no i chuja mu zrobimy już, tak?
Ej, a lubisz Kingę Rusin?
Nie znam. Aha, znam.
To jest polska celebrytka.
No wiem, tylko trochę chyba z niej się napierdalają, co w świecie, czy nie?
Nie wiem, ona jakieś kremy teraz robi i słyszałem, że założy kanał na YouTubie i chce ze mną konkurować.
Co za... Trzeba ją wyeliminować.
No ja nie wiem w ogóle. A <laughs> myślę, że w ogóle może się schować. Tak, bo tam się... Czekaj, kurde, bo ja to dziś w internetach usłyszałem, nie?
Kurwa, no i co? Kurwa, i mnie napierdala jakiś zjeb, kurwa!
Ten koleś nie padł.
No czasą, tak, przy skampieni, nie podoba mi się to.
A ten tu? No co, na B ich nie ma?
No.
O ja, i biegnę przeładowując, zaraz mnie zajebią. I tak się to skończyło. A, Sou, uciekaj! Boże. A, kurwa, no.
No skąd kurwa? Nie widziałeś tego typa, stary?
No stary, z przodu nie widziałem go, no co ja mogę ci na to poradzić? No stary, no stary, no stary, no stary. Myślałem sobie o Kindze Rusin. Bo ona jest trochę brzydka moim zdaniem. Z tego co pamiętam, to jest taka dość sucha. Ona ma chyba z 45.
To ona ma ten... Ona prowadziła ten TVN, poranek, tak? To jest ta?
A, coś tam prowadziła, ale wiesz. Kurwa, no i tyle, se przeładowuje broń na środku ulicy. No tak, ona prowadzi poranek czegoś tam, a i ogólnie ma zamiar zrobić kanał na YouTubie i tam swoje kremy reklamować, czy nie wiem. Nie wygląda, jak się na nią patrzę, to ja bym kremu jej nie użył.
No to widzisz.
Dobra, heavy barrel, nie wiem. Coś tam mi ten duchu mówił, co mam używać do tego, żebym nie używał czegoś tam, a coś tam używał, wiesz? I nie wiem, co to miało być. Biegnę, biegnę na stary, na kozaka, w ogóle się nie patrzę, kto we mnie strzela, kto we mnie nie strzela. A gdzie ty jesteś? Chodź teamplay może jakiś, co?
No za tobą, no.
No to chodź, ale stary, no kurwa, no i gdzie idziesz? No chodź!
No wracam, bo jedzie tu jakiś transporter, więc uciekam.
Co za koleś? Na transporter jeep, kurde, podjechał. Patrz, jak to się robi. O, jeszcze ktoś tam siedział w nim. O, wysadziłem go.
Johnny, są na koniec korytarza tego, co szliśmy. Na samym końcu, o, zajebiście.
Gdzie, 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 gdzie? Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie są, gdzie są, gdzie są?
Na samym końcu byli jakoś.
No to chodź. O kurwa, granat jebany. <laughs> Musiałem się cofnąć. Sorry, yooguruto. Dobra, wchodzimy, wchodzimy, jeden padł.
Ginął jeden.
Dobra, leży. Kurwa, kolejny. Jebana, jebany, a.
Jeden korytarzem do końca.
Jedziesz samochodem czy nie? Bo jestem w samochodzie. Chodź poprowadź.
Nie, tym korytarzem.
O kurwa, czołg. Aaaa! Aaaa! Wpadłem. Dobra, to myślę, że temat Kingi Rusin mamy załatwiony tak tak, wiesz.
Nie, bo... O kurwa, no jedzie ten transporter, ja pierdolę.
Co?
No jedzie ten raz teraz... O, no nie, no to jakieś pary są.
A czekaj, a ostatnio żeśmy gadali ze znajomymi, a nawet z jednym znajomym. Czy widział kryzys? Czy ty już, Jogurt, widziałeś kryzys?
Gdzie?
Co?
Nie w portfelu?
No ogólnie gdzieś.
Co to jest Network Smoothing Factor?
Nie wiem, pewnie jakiś, nie wiem, żebyś lagów nie miał?
Lowering will reduce latency, but could...
Czy ty znów grzebiesz, kuźwa, w opcjach starej gry zamiast w nią po prostu grać?
A. No widzisz, ja mam jakieś na maksa tutaj, czy nie?
Powiedz mi, kurwa, czemu ci kolesie mają transportery, a my nie mamy transporterów?
No, a masz Enga, czy nie?
No mam, ale musiałbym zmienić. <laughs> A ty nie masz enga.
No to ja jestem Engiem, no i chodź coś rozwalić, no bo to jest kurwa żenada po prostu.
Dobra, to czekaj, to ja też będę engiem. Ale mogę być z tym działkiem, co z przeciwlotniczym?
Ta, przyda się.
Czekaj, inżynier. Ja nie ta broń, RPG.
No, musiałem dwóch kolesi pojechać, no sam stary, dwóch kolesi musiałem pojechać.
Dobra, jestem. Kurwa, za twoimi plecami mnie zajebał. Weź się odwróć i go zabij.
No zabiłem go, no, prosto.
No to podnieś mnie. A nie, bo jesteś engiem. A. Co za bieda, stary. Akurat jak jesteś potrzebny, to jesteś engiem. No ale nie rozumiem, to po chuj się chowasz, stary, gdzieś w jakiejś dziurze? Jak jesteś engiem, mieliśmy wyjść i zabić typów, co?
Bo zdobywam punkt? Zdobywałem punkt. No dobra, no to dawaj mi target, stary, i biegniemy.
Dobra, chodź na prawo. To idziemy.
Pokaż mi, stary, transporter i...
Tam gdzieś przy E był chyba.
Nie widzisz chyba przed tobą, kurwa, dwóch kolesi?
Stary, biegnę transporter rozwalić, czy się bawić z jakimiś kolesiami? Trzeba mieć jakieś priorytety w życiu, nie?
No.
Jest transporter. O, rozjebany. No, ale jeszcze strzał, jeszcze strzał.
Rozwalony już, no to się przydałem.
Kurde, jeszcze strzał jeden.
No kurwa, no to rozwalony czy nie, ja pierdolę.
No był destroyed właśnie, o co chodzi w tym? Czy po chuj mi piszą destroyed, jak go nie rozwalam?
No właśnie, pierdalał mi koleś z działka, z tego, z...
No ale zabiłeś go czy nie?
No nie, bo kurwa schowałem rakietnicę, bo mi powiedzieli, że destroy.
<laughs> Co za biedak. Stary kurwa. Dobra, wsiadamy do samochodu.
Pierdolę, stary, tu infant...
Chodź.
No ja pierdolę z granatnika, kurwa.
To za bieda, stary. Mówię ci, żebyś wsiadał, ja żyję, stary.
Jak tu żyć, stary? Jak tu żyć, stary? Jak tu żyć?
Nie wiem jak ty, ale ja żyję. O kuźwa. A czemu jak mnie strzela koleś, to ja padam po jednym strzale? I też jest granatnika. Jak my strzelamy, stary, z RPGa, to nas zabija jeszcze, wiesz. Ja myślę, że pan wie, o czym ja mówię, co?
Dokładnie tak. M4 jest dobra, czy nie?
Nie wiem, bo ja nie używam zazwyczaj broni różnych, tylko jedną sobie ukochuję i ją używam.
O, M4A1. No to by było dobre. Dobra, tego już.
Koleś tu zaraz wyjdzie. No, ale go będę musiał zabić. Ale go będę musiał zabić. Gdzie on jest, kurwa? Tutaj jest.
Jest tam u góry?
No ta. Ale zbijałem mu nóż w szyję i mnie drugi zabił. A chciałem mieć, wiesz, taki fajną akcję.
A, czy jest jeszcze jeden?
No jest jeszcze jeden.
To musiałem go zabić teraz, sorry.
Ja musiałem właśnie tego zabić. Sorry.
Dobra, balkon wyczyszczony. Chyba że na górze jeszcze ktoś się kampi.
A mogę już zmienić klasę, czy nie?
Nie, czekaj, no C jest nasze, co tu jeszcze jest na tej mapie? Chodź na ten.
No co ty, stary, tym męgiem siedzisz na dachu?
Chodź na E.
Myślisz, że jesteś snajperem? I czemu mam takie warpy?
O kurwa! Idź na ten. O nas był.
No ile razy mam w niego przyładować? Co za typy?